Witajcie jezdobrzyści, witajcie niedualni przyjaciele. Witam wszystkie osoby, które chciałyby zostać <laughs> jezdobrzystami prawdziwymi. Zapraszam serdecznie na festiwal Witariada. dwunastego, trzynastego, czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego, piąta edycja. Wśród zaproszonych prelegentów jestem także ja. Będę Wam opowiadał dla urozmaicenia o tym, że jest dobrze. <laughs> Serdecznie zapraszam. E, nazywam się Bartosz Wrona i mam nadzieję, że się zobaczymy. Namaste.